Witam was serdecznie, widzowie, z tej strony Anubis i zapraszam was do kolejnego już odcineczka z naszej serii gier HouseFlipper. Lećmy dalej. Księżna, o coś obrażona, widzowie, jest na nas. Nie wiem czemu jest na nas obrażona. No wiem, może smakołyk? Może smakołyk będzie chciała? No zjadła. Ale coś. Zwierzak jest zajęty. Oddaj. Oddaj. Puść. Puść, bądź dobry pies. Puść. Nie ciągnij. Oddaj. Daj. No masz, twoje. No jaka szczęśliwa. Ale jedzenie i to, ale ona ma to tutaj, widzowie. Nie wiem dlaczego. Czy można tutaj przejść nie może, czy wejść? Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Widzowie. Dobrze, widzowie, lećmy dalej, nie przedłużajmy. I tyle. Co? A może HHG jeszcze byśmy pociągnęli. Co tu mamy? Tu mamy 3 domki, 4 domki zrobione. A zróbmy ten. Ostatnia przeprowadzka. O, budżet 18,5, widzowie. Przestronny nowoczesny dom, sam raz dla rodziny Toma i Betty. Ostatnia przeprowadzka. Tom i Betty mają dwójkę dzieci. Od dłuższego czasu szukają swojego miejsca na ziemi. W ciągu ostatnich lat dużo się przeprowadzali i nie chcą robić tego więcej. Ostatnio jednak znaleźli dom, który mógł być odpowiednim. Jedyną rzeczą, która nie pozwala na ich ostatnią przeprowadzkę, jest gruntowny remont, jakiego wymaga budynek. Dom jest stary i ogrzewany ciepłem promieniującym, które rozchodzi się przez sufit. Nie wiem, o co chodzi. Nietypowa instalacja, no właśnie. Istnieje ryzyko, że trzeba będzie ją wymienić. Ponadto Betty pragnie dokonać diametralnych zmian w kuchni. Powodzenia, Greta i Oliver. No dobrze, zacznijmy. A, widzowie! Z okazji Świąt Bożego Narodzenia, bo nie dałem w poprzednim odcinku, już mamy po Wigilii, mamy pierwszy dzień świąt. Chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych i wesołych świąt, rodzinnych i spełnienia waszych marzeń. O, to tak spojrzałem, że nie wrzuciłem tego, ale mówię, wrzucę tutaj, bo też, jak to się mówi, wpadłem, bo nie wrzuciło filmów i mówię, od razu tutaj wrzucę. Widzowie, więc nie przedłużając, lećmy też z tym. Oj, widzowie, tu będzie cięcie. Niestety.
Oj. Tutaj mamy to, tutaj mamy to, tutaj też. No dobrze, widzowie. Planuję to zrobić w ten sposób, że nie będę was zanudzał remontem całkowitym. Jeśli znajdę coś ciekawego lub coś się pojawi, mówię, pokażę wam to, ale będę wam po prostu pokazywał gotowy już od razu pomieszczenie, a więc widzimy się za chwilę. Widzowie, po ukończeniu pokoju pokazuję wam efekt malowania. Na szczęście nie było, tylko samo ułożenie mebli. W ten sposób to ułożyliśmy. Ułożyłem. I tyle. Lecimy dalej, widzowie. Mówię, tu mamy kolejne, tu mamy kolejne. O, tu mamy wybór. Co my tu mamy? W jakim celu wykonamy pokój syna? Chłopaki lubią grać. Dajmy im konsolę, duży telewizor, wygodne fotele. Odnówmy kominek do zbalansowania stylu nowoczesnego z tradycyjnym. Rośnie nowy gracz. Zamiast inwestować w kominek i jego ornamenty, przygotuję mu stanowisko gracza z prawdziwego zdarzenia. Sprzęt kupi sobie sam, zgodnie ze swoimi preferencjami. No, skoro jest graczem, no to dajmy, niech sobie sam kupi. No dobrze. Kominek musimy... A nie. A nie musimy go odnawiać, widzowie. Tu mamy ścianki. Dobrze, widzowie, widzimy się za chwilę. Jak to odnowię wszystko i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widzowie, ukończyłem pokoik. Prezentuje on się w ten sposób. Stanowisko graczy, tu mamy delikatne to. I od razu wyremontowaliśmy łazienkę dla naszego nowego gracza. 11 tysięcy już, widzowie, mamy. Budżet strasznie szybko ucieka, muszę przyznać. Tutaj mamy też do zrobienia, ale to planuję na szarym końcu, widzowie, zrobić. Poogarniać tutaj i dopiero wtedy zacząć się brać za ten duży pokój. Bo tu będzie kolejny diamentalny remont. Widzowie, spójrzmy, nie. Tu już widzę, widzowie, będzie delikatna demolka. O, właśnie tutaj. No to od razu to wyburzmy, widzowie. Hop, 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 hop. No kawałek został, no. To dużo?
No i dobrze, widzowie. I tu już mamy skończone. No to do łazienkę zróbmy ja sobie razem. To nie. I wanienkę musimy sprzedać. Kinkiecik. Gdzie to kinkiecik? To. Instalacja wanny do sprzedaży. O Jezu, ile kolorów! Amarantowa przygoda. Oho, będzie ciekawie, widzowie. Kolorowo się pojawiło. Dobrze, płytki łóżmy, 12 sztuk. Te odłóżmy sobie, weźmy te. I cyk. Opa. Sięgnie? Sięgło. Widzowie, sięgło. To sprzedajmy i to sprzedajmy, bo to z ostatniego, widzowie. Płytki podłogowe białe. Fantastycznie. Srebrzysty lodowiec i amarantowa przygoda. Walimy, widzowie, na amarantową przygodę prawie całość i tyle. Tylko 4? Ale ja, widzowie, chciałem tak fajnie, to tak cało tak ostrzelić. Aj, to podcięli mi twórcy skrzydła. Aj tam. Jak tak można było, widzowie? Proszę mi powiedzieć, jak tak można było? Hop. Opa. Weźmy amaranta, zmieńmy, zmieszajmy. Fantastycznie, farbka. Gdzie na tym? 38? Nie oddam amarantowego. I fantastycznie. To będzie w tej amarenie. Mamy teraz tak. Nie no, pod białe, skoro mamy białe, to dajmy białe. O, ten. Zakręćmy. Następny. Hop. No i delikatnie tylko odkręciłem to. Już woda leci, widzowie. Ach. Jak tak można? Ja się pytam, jak tak można? To mamy uchwyt na papierek. Dajmy pastelowy. Kryształowy żyrandol. Sztuki dwie. I prysznic musimy jeszcze strzelić. A tutaj daliśmy. Odkręćmy, odkręćmy, widzowie, odkręćmy. I prysznic. Sekundka, bo nie wybrałem, nie spojrzałem. Tło zielone, kolor szary i mosiężny. Dobra, montujemy.
Opa, fantastycznie widzowie. I następne zrobione. Dobra, tu mamy zrobione. Tutaj. O, tu też mamy coś do zrobienia. Jaskrawa sofa. No to niech będzie jaskrawa. Chyba gościnny będzie taki. Goście będą na tym. Nie no, jak jaskrawy, no dajmy wszystko jaskrawe. Nie wiem, o co tak chodzi tak z tym pokoikiem, ale... O, tu mamy następny wybór, widzowie. I tu mamy co? Tu musimy sprzedać lampę sufitową. Dobra, ale lećmy. Tutaj mamy już porobione. Tutaj wybieramy. Jak zaprojektować pokój córki? Stwórzmy różowe królestwo, Lejda uwielbia ten kolor. Pokój niech będzie nie tylko sypialny, ale również miejscem do spotkań z przyjaciółmi. Damy jej białe biurko i półki z świetlem sportowym w miejscu fotela. No to skoro uwielbia kolor różowy, no to niech będzie w różu, widzowie. Co my będziemy dla dziecka wybierać, to chce. Tapeta mleczna elipsa. Dobra, widzowie, lecimy. Gdzie to tak dać? To dobija mi czasami te tapetowanie tutaj. Hop. Fantastycznie. Płytka podłogowa w mahoniu. Hop. Opa. Co my tu mamy? Montowalna. Nie, gdzie jest róż? Nie będzie to. Opa, montujemy. Śrubeczka, śrubeczka, widzowie. Następna i następna. Hop. Dobrze, co my tu mamy? Łóżko dziecięce, oczywiście w różu. Jasny pas. Pastelowy róż. Liliowy. Pastelowy róż. To już lepiej to wygląda. Drewno nie będzie jaskrawe, skoro lubi. Opa, łóżeczko mamy. Biurko. No zostawmy w ten sposób. Powiedzcie, że ono weszło idealnie, widzowie. Tu ono miało być. Nie, stał. Dajmy fiolecik. Jasny fotel Kalio. Pastelowy róż. O tak. Komoda. Niech będzie i tak. Aha. Lampka nocna. A gdzie jest stolik nocny, ja się pytam.
Co to jest? A to stolik. Tutaj raz, tutaj dwa. Damy dwie lampki teraz damy. Jedną damy widzowie tutaj, drugą damy widzowie tutaj i będzie pięknie. Czerwony, nie, nie będzie zielony. Różowa doniczka, skoro lubi róż, to o, <laughs> coś tu duże. Ale niech to sobie rośnie. Fantastycznie widzowie. Lecimy dalej. To mamy tutaj podwójne łóżko worm. Purpura. No dajmy w purpurze, dlaczego by nie. Kapkę dosuniemy do ścianki, żeby uzyskać troszeczkę jeszcze miejsca. O. Co my tu mamy? Szafa. Amerykański może. O, właśnie w ten sposób. Toaletka dajmy biało. O, tutaj takie miejsce jest takie moim zdaniem fajne na toaletkę na uboczu. Krzesełko także. I żyrandol atom. Widzowie, kolejny. Jeszcze nie mamy możliwości oddania tego, nawet gdybyśmy chcieli tak na chama to tak oddać. Tutaj jest pralnia. A to musimy jeszcze sprzedać lampę sufitową. Gdzie ta lampa, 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 lampa? Nie ma. To my tam tak w ogóle mamy. Oho. A dajmy to. 17 sztuk. Tak, tak to trzeba kupić dwie. Nie wiem, dlaczego też tyle żera tego. Czemu to tak podjadło? A, przepraszam, górę jeszcze, ale no tak nie zostawmy tego, no widzowie, no. Dajmy jeszcze jedno, no. Nie powinniśmy tak się bawić, ale no. Jak już robimy, to zróbmy raz, a dobrze. Kominek elektryczny. Sprzedajmy. O, a dajmy biały. On troszeczkę mi psuje kompozycję. Bo ja miałem troszeczkę inny zamysł jego, ale skoro chcesz tak, to będzie tak. I się pali, pięknie się pali. Jasny prawy narożnik, fotel. Tak, dajemy białe. O, w ten sposób widzowie damy. Fotelik. Powie, że on tu będzie wszedł idealnie. O. Wszyscy razem w jednym miejscu. No wiem, że niedługo skończy się budżet, widzowie, a my jeszcze kuchnię mamy do remontu. To jest w tym najlepsze.
To jest właśnie w tym najlepsze, że my jeszcze mamy kuchnię. I tak dumam, widzowie, czy nam starczy. Jak nie będzie, no trzeba będzie dołożyć ze swoich, no wreszcie. Nie mam zamiaru, nawet, widzowie. Klasyczny zegarek, co taki mały? Obrazy, no nie będziemy szaleć, widzowie. Tu damy jeden. Ja nie wiem, czy to tak jest dobrze, czy tak nie jest dobrze. Tu damy ten. A to jest prostokątny dywan. A dywanik damy tu. Tu mamy, widzowie, zrobiony pokoik. Tutaj też, tutaj też, tutaj nic nie ma. Tutaj mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Widzowie, zostało jeszcze to. A tu jadalnia będzie. Japoński wiąz weźmy. Krzesło w jasnych barwach, to dajmy brązowy. Ja się pytam, czemu 6 aż? Czyżby gości się spodziewali? Fantastycznie. Oho, żelandor to naprawdę, no nie no, biały weźmy, no nie oszukujmy się, no nie damy tutaj czerwonego. Ja jestem fanem abstrakcji, widzowie, ale nie aż taki już. Dobra, mamy 3900 i kuchnia nam została, <laughs> widzowie. Dobrze, stare rury instalacyjne ciepłownicze znajdują się nie tylko w ścianie, ale też w suficie. Gdyby coś pękło, cały dom byłby zalany. Aby wyburzyć ścianę między salonem a kuchnią, trzeba wymienić całą instalację. Będzie dużo prościej, ale i tak lepiej zróbmy ogrzewanie podłogowe i pozbądźmy się tej ściany. Zostawmy ścianę ze starej instalacji, wymieńmy tylko stare rury. Nie no, wymieńmy, no jak zaleje, to będzie wtedy problem. I teraz będzie modlitwa, żeby starczyło, widzowie. Ale tu, przepraszam bardzo, coś stało. Ja chciałbym to... O, ja zobaczę na nagraniu. Tam coś stało. Ja bym chciał to zobaczyć, że tam coś stało. A nie, widzowie, troszeczkę stąd jeszcze zarobimy na sprzedaży. Mówi, sekundkę, widzowie. Już jestem. Aha, dobra, no to bierzemy nasz młot. Nie to ścianę. Zamknijmy. Dobra, no to lecimy. Wydaje mi się, gdzieś coś zaraz strzeli i woda nam nas będzie zalewać. Coś tak czuję. Cyk, po całości. Czy to jest całość? Już się będzie zburzy? A tak nie wiem, tak, całość się zburzy. Nie to.
Cyk. I cyk. I teraz o tu, i tu. I pięknie cała. A, jeszcze jednak nie myślałem, że cała ściana runie. Do sprzedania drzwi. Obraz! Obraz, widzowie, padł! No dobra, to teraz i włącznik. I teraz musimy obudować wyższe. Tak. Tak, widzowie, po 5 ścianek budujemy. Fantastycznie. No i dobra, pomalujmy płytki białe. 12 sztuk płytek. Gdzie te płyteczki? To odłóżmy, weźmy te. Płytki może byśmy tu ułożyli w tym zakamarku. Tutaj. Zmniejszmy tu. I to byśmy pociągnęli w płytce. O, fantastycznie, widzowie, podobuje mi to się. Teraz tak, beżowy. Weźmy średnio. Nie, tylko 30. Nie, to wyciągniemy na małym, to na spokojnie, na małym, na malutkim wyciągniemy to, widzowie. Opa. Op. Gdzie mój wałek? Cyku, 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 cyku. Op. Też byśmy chapnęli. No już malujemy, to pomalujmy to raz, a dobrze, no nie... Widzowie, no nie oszukujmy się, no nie róbmy fuszerki też takiej. Dobra, płyteczki teraz. Teraz pytanie, czy to jest tylko na... Tak, to jest tylko na zarysie kuchni będzie. O. I... No dobra, będzie w ten sposób. Sobie. Dobrze, co my tu mamy teraz? Zestaw kuchenny. A, to od razu taka cała. Pobłyskliwy szary, fajnie to wygląda. I drewniane, spalony buk. <laughs> Spalony buk. A biały uchwyty. A jak? Czemu by nie spalony buk?
No, fantastycznie. Amerykański. A jest ten spalony buk? No niech będzie ta czerwień. I drewniany amerykański Ellen. Dlaczego ten jest taka... A, bo ona taka dużo większa jest. No dobrze, nie będzie w ten sposób. Czy to jest piekarnik? Dlaczego nie możemy otworzyć? O, ale bieda, widzowie. Kuchenka gazowa? Czy to jest zwykła kuchenka? Nie, to jest na normalne nakładana. Wisząca lampa, wisząca lampa, ale dajcie lampę, bo naprawdę tutaj jest ciemno. Raz. Tych dwie. Wyspa kuchenna. Rodzina zmieniła zdanie. Wolę mieć wolno stojącą wyspę zamiast barowej, dzięki czemu zyska więcej przestrzeni. Dziękuję ślicznie, że mówicie, jak przynajmniej światło, jak światło tu pomontowałem. To jest tego plus. Gdzie jest ten włącznik? No go musimy sprzedać w takim razie. No jak to? Przepraszam bardzo. A, przepraszam, to nie jest to, widzowie, to nie jest ten włącznik. Nie wiem, gdzieś ten włącznik musi, widzowie, działać. Mamy tu dać... Damy czarny włącznik i tyle, to tutaj, o. Działa, działa, Jezu, jak daje po oczach. To wyspa kuchenna będzie wyspa kuchenna. Gdzie ta wyspa kuchenna jest? Ja się pytam. Palony buk. Chyba białe. Zlew biały. Nie, szarość, widzowie, szarość. To srebrny. No trochę nie to, ale no innego nie wymyślę. Co my tu mamy? Szafka, o. I to mnie wszystko zaczyna psuć wszystko. To... Bóg. Białe. Ja się pytam, dlaczego mam tutaj szafkę dać? Tak. Ja to widzę oczami wyobraźni w ten sposób. Niech tak to zostanie. Wiśnia, buk, cedr, cedr, francuski orzech. Pokaż ten francuski, o, może być nawet. Dom, buk. Gdzie ja się pytam, gdzie jest spalony buk? Damy jedno tu. Następną damy tu i następną byśmy dali tutaj. Francuski orzech, francuski orzech i tyle. Hop. Jeszcze jedna lampa? Toż to oświetla strasznie.
Zaraz, w czym my to mieliśmy? W buku chyba. Tak? Co jeszcze jest do zrobienia? Ja się pytam. No dobra, krzesło barowe. Damy to w ten sposób, o tak. Oho, widzowie, coś mi się... Oj, będzie bieda z nędzą, widzowie. No niestety, <laughs> pierwsze wydanie, że nam budżetu zabraknie. A może nie? $4? Co jeszcze oni chcą? Ja się pytam, widzowie, no nie, no muszę sprintem przelecieć. Lecę sprintem. No wy se chyba żarty robicie. Teraz te krzesła barowe to ja muszę stąd zabrać. Nie wiem, nie podoba mi się, jakoś to tak dziwnie się teraz zrobiło, że to jest głowa ma. Nie. Tu, no dobra. Ciemny machoń, czyli to ma być po całej długości? No na to wychodzi, widzowie. Coś tak czuję, widzowie, że na tym to my tutaj polegniemy. 59%. To po co ja kładę wcześniej płytki? Ja się pytam. O tak, 99. Połączmy to z tym. To z tym. Widzowie, to jest już lekka przesada, ja rozumiem wszystko, ale to już zaczyna być takie wymyślanie, że to głowa ma, bo to jest całkowita zmiana koncepcji. I nie starczy, jestem pewny. A wam mówię, widzowie, to po co ja to wcześniej płytki inne układałem, widzowie? Nie wiem. Ta rodzina to się naprawdę nie może zdecydować. Może coś na zewnątrz jeszcze położymy? Tutaj też. Hop. Hop, tu mamy. Tu jest 99%, gdzieś coś. A teraz pytanie tylko gdzie? Tutaj. Dobrze. Tutaj też pewnie. A nie, tutaj płytki termiczne białe jednak.
To dlaczego tu była kawałek tego? To były zielone płytki. Tutaj ciemny machoń, no dobrze. 700 dolarów nam zostało, widzowie. 700 dolarów. A, bo to... Dobrze. Tutaj tak, tutaj tak i tutaj też pewnie ciemny machoń. Tak, ciemny machonik, widzowie. Co jeszcze? Co jeszcze? Ja się pytam. Ja się pytam, co jeszcze? Widzowie, bo mnie zaraz szlak już powoli zaczyna mnie strzelać. Żeby takie wymyślenie. Ja rozumiem, że każdy może mieć co innego, ale nie w... Gdzie? Tu. Dobra, widzowie, skończyliśmy. Ja stąd wychodzę. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Żegnam ozięble. Dziękuję ślicznie. Że widzowie, co my tu jeszcze mamy? O Jezu, w HGTV to naprawdę się robi. Nie wiem, to miało chyba mniej być tych zadań w DLC, jak dobrze mi się pamięta. Nieproszeni goście. Dziecko w drodze, bo tu mamy i Lux. Też mam jeszcze kilka tych zleceń. A nie powiem, miał chęć, już bym chciał skończyć tego Houseperka, bo już bym chciał wprowadzić coś, jakiś powiedz w nowej serii na kanał. Widzowie, ale no mówię. Mówi. No dobrze, widzowie. W następnym odcinku zajmiemy się troszeczkę na innym. Może na farmie coś podziałamy. I tyle. No dobrze, widzowie, dzięki wam za to, że oglądaliście. Zapraszam do kolejnego odcinka i na razie!